Nauczyciele mogą śledzić nasze postępy i widzieć, jakie mamy oceny. Ten rodzaj oceniania jest taki bardzo przyjazny w stosunku do uczniów. Ocenianie kształtujące skupia się na takich długoterminowych korzyściach. Ocenianie podsumowujące bardziej w sumie skupia się właśnie na porażkach. Hej, z tej strony Natalia i dzisiaj chciałabym powiedzieć o różnicach między formative assessment i summative assessment, czyli ocenianiem kształtującym i ocenianiem podsumowującym. Zaczynając od oceniania kształtującego, jest to proces ciągły, który toczy się wraz z nauką i nie czeka na zakończenie etapu, danego etapu nauki albo partii materiału w porównaniu właśnie do oceniania podsumowującego. I tutaj w tym przypadku nauczyciele kładą nacisk na takie długotrwałe osiągnięcia i na powiedzmy ogólne samopoczucie w sumie ucznia, co uważam, że jest super, a nie właśnie na jednorazową ocenę z testu czy egzaminu. Więc ocenianie kształtujące pokazuje więcej niż to, niż tylko to, jak uczeń opanował dany materiał, bo właśnie jego ciągłość zapewnia dostęp do informacji zwrotnych o tym, jak uczeń radzi sobie z nauką ogólnie. I ocenianie kształtujące jest proaktywne, czyli nie skupia się na jednokierunkowej komunikacji nauczyciel-uczeń, ale zachęca jakby ucznia do aktywnego udziału w procesie edukacji. I daje też nauczycielom stały dostęp do informacji o postępach uczniów. I właśnie tutaj, monitorując postępy, nauczyciele wiedzą, co jeszcze jest do poprawy, co trzeba zmienić i w ogóle. I w sumie w amerykańskim liceum online, w J D J iOS, działa to na podobnej zasadzie tak naprawdę, bo mimo że to wszystko jest online i w ogóle, to jednak nauczyciele mogą śledzić nasze postępy i widzieć, jakie mamy oceny, co robimy dobrze, co robimy źle, co na przykład wymaga od nich poprawy, w sensie na przykład nad jakim materiałem mogą poświęcić więcej czasu, czyli jakiego materiału dać więcej na przykład, czy na przykład więcej filmów z danego tematu, czy ogólnie więcej na przykład tekstów do przeczytania. To właśnie no, ocenianie kształtujące można zauważyć w J D J. Tutaj nie ma tak, że mamy pod koniec, na przykład nie wiem, pod koniec semestru czy pod koniec roku jeden duży egzamin ze wszystkiego, tylko po prostu jest to skupione na takich małych, mniejszych quizach, testach, później projektach i w sumie ten rodzaj oceniania jest taki bardzo przyjazny w stosunku do uczniów, bo zapewnia właśnie informacje zwrotne, pomocne w nauce i też tutaj no, działa tak wręcz motywująco i skupia się na osiągnięciach, bo jednak jeśli jest więcej tych testów, im więcej na przykład zrobimy dobrze, tym jesteśmy bardziej zmotywowani, żeby robić to dalej. A jak mamy jeden na przykład egzamin, no to tutaj ocenianie podsumowujące bardziej w sumie skupia się właśnie na porażkach, bo no jeśli jest jeden egzamin, no to wiadomo, że na przykład zrobimy kilka zadań dobrze z tego egzaminu, a to, co będziemy mieć źle, no to w sumie na tym się skupimy.
w dużej mierze. Jeśli chodzi o ocenianie podsumowujące, to jest ono używane właśnie do mierzenia wiedzy i umiejętności zdobytych w procesie nauki po zakończeniu jednostki materiału. To wygląda tak w sumie, ocenianie podsumowujące jest na przykład w polskiej szkole w chmurze, bo tam, z tego co wiem, po danym przedmiocie mamy egzamin z tego przedmiotu, w sensie po zakończeniu materiału z tego przedmiotu jest właśnie jeden taki duży egzamin. No i jak zdamy ten egzamin, no to zdaliśmy przedmiot. No i to w sumie skupia się na porównaniu osiągnięć osób uczących się do gdzieś tam jakichś standardów, czyli w sumie trochę tak wygląda matura, że no wiadomo, musimy mieć powiedzmy trzydzieści procent, żeby zdać, więc to jest jakiś tam standard. Jest to taki jeden duży, bardzo, <laughs> bardzo duży egzamin, więc to jest takie ocenianie podsumowujące, bo podsumowuje naszą wiedzę w sumie z całego liceum. No a w J D J nie mamy matury, ani nie mamy żadnego egzaminu podsumowującego, tylko właśnie są te małe takie testy, w sumie quizy, zadania różne, projekty, a projekty to są na przykład prezentacje, jakieś wypowiedzi ustne, czy właśnie eseje, więc jest to takie wszystko do zrobienia, nie przemęczając nas tym. I teraz chciałabym powiedzieć o wadach i zaletach właśnie oceniania kształtującego i oceniania podsumowującego, więc ym, zacznę od oceniania kształtującego. Więc jeśli chodzi o zalety, no to ocenianie kształtujące skupia się na takich długoterminowych korzyściach, a nie tylko na tym, żeby przygotować się do, do danego, powiedzmy, egzaminu czy testu i później zapomnieć o tym, czego się uczyliśmy, czyli coś w stylu zakuć, zdać, zapomnieć. No i to też zwiększa chęć do nauki i ogólnie daje taką motywację właśnie, żeby iść dalej, bo na przykład dobrze poszedł nam, nie wiem, quiz, test, cokolwiek i po prostu daje tam nam tą motywację do dalszej nauki i po prostu przechodzenia do kolejnej mm, partii materiału. I dzięki właśnie informacjom zwrotnym od nauczycieli e, daje to możliwość na zrozumienie więcej o tym właściwie, czego się uczymy, bo tak jak na przykład w J D J dostajemy zawsze feedback od nauczycieli po każdym projekcie i to jest taki naprawdę długi feedback, przynajmniej ja zawsze dostawałam taki dość długi feedback z tym, co zrobiłam dobrze, co im się podobało, co mniej, nad czym mogłabym popracować, więc to też jest takie no fajne i jednak takie napę-, napędzające gdzieś tam. No i to też promuje w sumie współpracę i taką dobrą atmosferę podczas nauki, bo no w tradycyjnym systemie, modelu i w ogóle, no to w sumie zawsze gdzieś tam było to ta konkurencja i współzawodnictwo, co powodowało silny stres w sumie. I to tyle z zalet. Jeśli chodzi o wady, to wiadomo, że ocenianie kształtujące wymaga czasu.
bo jednak też na przykład kiedy wysyłamy projekty do każdego działu, no to nauczyciel potrzebuje czasu, żeby sprawdzić te projekty, no bo ma ich dużo bardzo, więc to też jest no czasochłonne po prostu. No i to też wymaga, ocenianie kształtujące wymaga organizacji i planowania, bo wiadomo, że na przykład no tak jak w J D J na dany rok szkolny musi, musi to być z góry zaplanowane wszystko, czyli muszą być dodane już tam wszystkie projekty do zrobienia, wszystkie quizy muszą być zrobione, więc ym, no to akurat może jest wada bardziej pod względem y, organizacyjnym, w sensie administracyjnym, to nie dotyczy jakby nas jako uczniów. No więc jakby wad nie jest dużo według mnie. Znaczy na pewno coś by się jeszcze znalazło, ale to takie powiedzmy główne wady. A jeśli chodzi o zalety oceniania podsumowującego, to tutaj nie wymaga w sumie dostosowania się do poziomu czy wielkości grupy i też może być używane wielokrotnie, jeśli nie zmienia się podstawa programowa. No tutaj mogłabym podać przykład matury, ale w sumie nie mogę podać przykładu matury, bo matura jest udostępniana po maturze, więc jakby nie zawsze jest ta sama. No ale na przykład egzaminy albo jakieś takie większe sprawdziany, no to mogą być powiedzmy co roku te same, jeśli nie są gdzieś tam udostępniane i w ogóle, jeśli właśnie nie zmienia się podstawa programowa. No i też ocenianie podsumowujące zapewnia takie zwięzłe informacje o wynikach, czyli po prostu na przykład ocena albo procenty, punkty i w ogóle, więc jest to dobre w procesie administracyjnym. I to też pomaga określić te obszary wiedzy, w którym uczniowie mają na przykład jakieś luki, e, czy coś jest po prostu niejasne, to, to wychodzi podczas takiego egzaminu. No i to daje obiektywne informacje o tym, czy, czy ktoś może otrzymać no, dany na przykład jakiś certyfikat, jakiś tytuł naukowy czy coś, więc to są takie na przykład no, podsumowujące powiedzmy właśnie egzaminy, czy takie jak matura, czy na przykład podczas sesji na studiach. No to nam mówi o tym, czy na przykład możemy przejść na następny rok studiów, czy możemy na przykład uzyskać tytuł, nie wiem, magistra, doktora, czy, czy coś. A wady, no to, że jest bardzo skupione na, no stricte na ocenach, co jest po prostu stresujące dla, dla uczących się. No i dla nauczycieli, no to wymaga też w sumie dłuższych gdzieś tam przygotowań, zwłaszcza właśnie w przypadku jakichś tam dłuższych egzaminów czy testów. No a złe wyniki wiadomo, że pogar- pogarszają y, samopoczucie i samoocenę uczących się i zniechęcają do dalszej nauki. I zazwyczaj polega to na jednorazowej ocenie, co nie pozwala gdzieś tam nauczycielom śledzić um, postępów w nauce na przykład uczniów, więc trochę to utrudnia planowanie edukacji, bo jednak nauczyciele nie mogą sobie zaplanować, bo nie wie, znaczy mogą, no ale nie mogą zaplanować tak na przykład pod uczniów, że jeśli ktoś czegoś nie rozumie, to może skupmy się na tym najpierw, czy więcej czasu poświęćmy na to. Jeśli chodzi o mnie osobiście, no to do mnie dużo bardziej przemawia właśnie ocenianie kształtujące i uważam, że No ma dużo więcej zalet po prostu i też ja no, zetknęłam się z tym w J D J między innymi i dla mnie to było super, że mogłam, e, przez cały czas w sumie gdzieś tam, e, no też śledzić swoje właśnie postępy, sama sobie śledzić postępy, niekoniecznie przez nauczycieli, ale właśnie, że, e, sama widziałam, jak to wygląda, e, a nie na przykład musiałam jednorazowo przygotować się do większego egzaminu, bo to po prostu byłoby stresujące i bardzo wymagające. I to tyle, jeśli chodzi o ocenianie kształtujące i podsumowujące. Mam nadzieję, że wyjaśniłam mniej więcej właśnie, jak to wygląda, jakie są różnice i w ogóle. E, także jeśli byłyby do tego jakieś pytania, to oczywiście chętnie odpowiem i, i co? I widzimy się w następnym filmiku. E, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!